Witajcie kochani. E, wieczorne jedzonko będzie się składało właśnie z białej ryby, filet rybny. Ja go podpiekam, duszę go na liściach z takiej karbowanej kapusty, żeby po prostu nie przywarły do garczka. Poza tym było kawałek arbuza, wszyscy pojedliśmy, ja zjadłam dosłownie dwieście gramów arbuza, ale przez to, że arbuz jest bardzo słodki, ma dużą ilość cukru, to momentalnie doprowadziło do biegunki, co jest normalne u ludzi po zmniejszeniu żołądka. Reakcja na cukier to dosłownie jak po ziołach przeczyszczających. Wczoraj musiałam iść odebrać samochód i, z garażu po, i długi spacer zajął mi, taki szybki spacer zajął mi dziewięćdziesiąt minut dosłownie. Niestety padał deszcz, w połowie drogi bardzo, bardzo mroźny deszcz zaczął padać, a ja nie miałam czapki ze sobą. Także dzisiaj już jestem po trzeciej, em, po trzeciej dawce syropu z paracetamolem, ponieważ mam wrażenie, że właśnie wszystko mnie jakoś dziwnie pobolewa, także coś mnie złapało. Ale kontynuujemy. Ech, kontynuuję dalej zdrowe odżywianie, zdrowe wybory. A cieszy mnie bardzo fakt, że em, waga powolutku, ale spada. Bardzo mnie to cieszy. I to mnie motywuje do, dalej, do kolejnych dni na warzywach, bo to gadanie, że o dobra, no aż schudnę tam do swoich kilogramów, ile mam zamiar, to takie coś mnie nie motywuje, ale takie z dnia na dzień małe motywacje, jak mi się zdarzają, to bardziej mnie trzymają przy zdrowym odżywianiu. Wiem, każdy jest inny, ale każdy na swój sposób próbuje, em, walczyć ze swoimi zachciankami. Ja wiem, że wegowy wegowym i to powinno już pomagać w zachciankach, ale niestety to tak nie jest. To nie jest tak łatwo. Niby wegowy robi swoje, ale zauważyłam, że jak się pojawi gdzieś w pobliżu sklepu z pizzą i ten ser, sam, sam ten ser mnie normalnie ciągnie mnie do tego, ale jak przejdę obok i później już widzę następny, nie wiem, sklep z meblami, no to już mnie nie ciągnie do tej pizzy. Także staram się nie bywać w okolicy, em, jedzeń gotowych na wynos. Dobrze będzie. Trzeba być pozytywnym. Na razie.